Jaką rolę pełnisz w jego życiu? Aktualnie on znajduje się w mroku, jest w takiej ciemnej nocy swojej duszy i boi się miłości oraz nie potrafi otworzyć się na nią. Ty za to jesteś dla niego dosłownie szansą od losu. Możesz zmienić jego rzeczywistość, ale on teraz tego nie dostrzega. I tutaj to jest problemem. Nie chodzi o to, że on ciebie nie chce, nie pragnie, tylko chodzi o to, że nie wie, jak skorzystać z tej obfitości, którą ty jemu oferujesz. Ale na ten moment karty pokazują, że chociaż teraz to ty jesteś tym kołem napędowym relacji, to jeszcze jest możliwe, aby wszystko się zmieniło. Ty jesteś pozytywną zmianą w jego życiu, więc nie bój się poprowadzić go energetycznie do przodu. Działaj, kochana, zapraszam Cię od serca na mój rytuał miłosny Przeznaczeni Sobie. Jeżeli czujesz, że jesteś otwarta, aby zrobić porządki energetyczne w Waszej relacji, a jeśli chcesz sprawdzić w kartach, co on czuje, jak sytuacja wygląda w jego sercu, to zapraszam na prywatny tarot. Więcej na nataliaradzi.pl.